W świecie piłki panują przedziwne zasady. Na przykład czy wiedzieliście, że czasem można nie zaliczyć samobuja? Albo to, że piłka z flakiem nie jest czymś legalnym? Oto 10 zasad piłki nożnej, o których nie miałeś pojęcia. I najpierw, co jeśli wam powiem, że możecie zostać wyrzuceni z boiska tuż przed samym rozpoczęciem spotkania? Jeśli kiedykolwiek w swojej karierze zgrywaliście twardziela w szatni, to teraz lepiej pokazujcie swój diabelny charakter. Dopiero po pierwszym gwizdku sędziego. Zachowywanie się jak idiota podczas rozgrzewki może doprowadzić do natychmiastowego wyrzucenia i sędzia ma pełne prawo do takiej czynności. Możesz na przykład powiedzieć coś okropnie obraźliwego sędziemu lub przeciwnikowi. Tak było w przypadku Patrice'a Evry, który został wyrzucony z gry po zaatakowaniu kibica podczas rozgrzewki w 2017 roku. Powtórzę jeszcze raz. Zasada ta nie dotyczy grzecznych gości, a jednak dobrze jest o tym wiedzieć, nawet grając w Pucharze Tymbarka. W tego typu turniejach może dojść do serii rzutów karnych i bramkarz powinien wiedzieć, co może robić, a czego nie. Dlatego przy kolejnej zasadzie nie wiem, czy wiedzieliście, że bramkarz nie może dotykać poprzeczki, słupka bramki, ani siatki. W skrócie, sędzia nie powinien sygnalizować wykonania rzutu karnego w sytuacji bramkarza, który uderza w poprzeczkę, aby spróbować zastraszyć wykonawcę rzutu karnego. Chociaż z drugiej strony nigdy nie widziałem w życiu, by sędzia opóźniał rzut karny ze względu na dotykanie bramki. Ale wiecie, zasady zasadami. Czasem trzeba je łamać i mimo wszystko mam nadzieję, że sędziowie mają tą zasadę z tyłu głowy. Jednak zdarza im się też nie zauważać flakowatej piłki. Kolejna zasada piłkarska mówi, że w przypadku strzelenia gola za pomocą piłki z flakiem, gol nie zostaje uznany. Powodem tego bardzo mało prawdopodobnego scenariusza jest to, że piłka musi być napompowana lub bardziej oficjalnie, piłka musi być cały czas w dobrym stanie. Zatem gdy piłka flakowato lata, gra powinna zostać przerwana. Istnieje nawet klip, w którym piłkarz faktycznie strzela gola w Lidze Mistrzów piłką, która zasadniczo eksploduje w połowie lotu. I o ile wiem, gol faktycznie się liczył. Prawdopodobnie dlatego, że sędziom bardzo trudno to było dostrzec. Taki przypadek jest jednak dziś rzadkością. Dla mnie natomiast jest to super wspomnienie z dzieciństwa, bo pamiętam, jak na podwórkach piłka z wystającym flakiem była kopana i przysięgam, gierka taką piłką to niezły widok dla oka. A teraz już tak na poważnie, przechodząc do kolejnej zasady, powinniśmy wiedzieć, że liczba graczy wykonywujących rzuty karne w serii musi być taka sama u obu drużyn. W prostym języku oznacza to, że jeśli gracz z drużyny A zostanie wyrzucony z boiska w trakcie rzeczywistego czasu gry i dojdzie do rzutów karnych, to wtedy drużyna B musi wykluczyć jednego ze swoich graczy. Zdarzyło się to na przykład w finale Mistrzostw Świata 2006 pomiędzy Włochami a Francją. Zanim przejdziemy do bohatera, który został z powodu tej zasady wykluczony, prześledźmy całą sprawę.
Zidane został koncertowo wyrzucony z boiska w 110 minucie gry, a ponieważ Francja miała tylko 10 gości na murawie przed rzutami karnymi, Włochy musiały wyrzucić jednego grajka i był nim Gennaro Gattuso. Rozegrał 120 minut, ale nie stał potem z resztą drużyny Włoch w środkowym kole podczas rzutów karnych. Mimo wszystko chyba nie był smutny, bo przecież Pucharu Świata nie wygrywa się codziennie. Natomiast niecodzienne by było rozpoczęcie meczu z 7 piłkarzami. Wszyscy dobrze wiemy, że oficjalny mecz piłkarski składa się z dwóch drużyn z 11 zawodnikami w każdej. Jednak jeśli z jakiegokolwiek powodu twojej drużynie zabraknie zawodników, jedna z wielu piłkarskich zasad pozwala, technicznie rzecz biorąc, na rozpoczęcie gry z 7 zawodnikami. Jest to minimalny wymóg, aby gra się odbyła. Z tego samego powodu twoja drużyna w trakcie gry może dostać maksymalnie 4 czerwone kartki. Piąta kartka zatrzymałaby grę, ponieważ wtedy grałoby mniej niż 7 piłkarzy na murawie. A no tak! To dlatego po tylu moich brutalnych ślizgach mój mecz w FIFA został zatrzymany. Jednak bądźcie też świadomi, że ta zasada nie dotyczy rezerwowych graczy. Mogą dostawać nieskończoną ilość czerwonych kartek. Także więc, gdy masz oficjalnie 7 piłkarzy na murawie, gra może być nadal rozgrywana. Ale jeśli ta zasada was nie szokuje, to trzeba teraz porozmawiać o cieszynkach piłkarskich. Z pewnością wielu z was celebrowało gole w różny sposób. No wiecie, brak koszulki, czasem nawet majtki. No za takie zagrania dostaje się żółtą kartkę. Ale co jeśli wam powiem, że niezależnie od przebiegu zdarzeń, żółta kartka wam się należy? Kolejna zasada mówi, że żółta kartka za niedozwoloną celebrację zostaje przyznana, nawet gdy gol nie został uznany. Z jakiegoś powodu piłkarscy prawodawcy musieli wprowadzić w życie tę zasadę w 2019 roku. Jak sama treść wskazuje, jeśli strzelisz gola, a kontrola VAR go nie uzna i na przykład zdejmiesz koszulkę, to nie ominie cię kara w postaci żółtej kartki. Zgodnie z zasadami, wpływ jest taki sam, jak gdyby gol został uznany. Dlatego następnym razem lepiej nie bądźcie zaskoczeni. Tak samo jak w przypadku strzelenia gola samobójczego. Przy kolejnej zasadzie możemy się dowiedzieć, że nie zaliczą nam samobuja bezpośrednio z rzutu wolnego lub rzutu z autu. W rzeczywistości nie można strzelić gola samobójczego bezpośrednio w żadnej akcji, która wznawia grę. Nieważne, czy to jest rzut wolny, rzut rożny czy rzut karny. Jeśli zagrasz piłkę do własnej bramki i zasadniczo piłka przekroczyła linię bramkową, bez kontaktu z innymi piłkarzami, należy się rzut rożny drużynie przeciwnej. Mówiąc prościej, jeśli wykonasz rzut wolny i strzelisz gola samobójczego bez dotknięcia piłki przez innych, tak żenujący moment nie powinien być uznany jako gol. To jest właśnie jedna z tych zasad, która raczej nas nie spotka. I niewielu zawodników ma jaja, by odwalić taką manianę. Jednak na chwilę odchodząc od żenujących momentów, nie wiem, czy mieliście pojęcie, że drużyna, która wygrywa losowanie monetą, może wybrać rozpoczęcie gry lub bramkę, którą będzie atakować. Zasada dosyć prosta i znana, ale w dalekiej przeszłości kapitan, który wygrał losowanie, mógł wybrać tylko bramkę, którą zaatakuje. Jednak teraz mamy 2025 I kapitan ma też opcję wybrania rozpoczęcia gry przez jego drużynę. Może się wydawać, że ta zasada nie jest aż tak znacząca, jak przeszkadzanie podczas wykonywania rzutu wolnego. Kolejna zasada mówi, że zawodnik atakujący musi zachować dystans do muru, najbliżej 1 metr. Od 1 czerwca 2019 roku zasada ta zaczęła obowiązywać. Dokładniej mówiąc, mur z trzema lub więcej obrońcami jest nietykalny i atakujący nie mogą się do niego zbliżać. W przeciwnym razie drużyna zostanie ukarana pośrednim wolnym. Z punktu widzenia twórców zasady zostało to wdrożone w życie, ponieważ atakujący stojący bardzo blisko muru często tworzyli zarządcze problemy i marnowali czas. Nie ma tutaj taktycznego uzasadnienia. Ich zachowanie jest sprzeczne z duchem gry i często szkodzi jej wizerunkowi. Zatem jeśli twoja drużyna przeciwna przeszkadza przy rzucie wolnym, to najlepszym rozwiązaniem jest wysłanie tego filmu do sędziego. A teraz ostatnia zasada, na którą wszyscy czekaliśmy. Z bramkarzami w roli głównej. Dla większości z nas jest to jasne, że bramkarz nie może trzymać piłki za długo. Jednak nie wiem, czy wiedzieliście, że dokładny i oficjalny czas po złapaniu piłki przez bramkarza wynosi maksymalnie 6 sekund. W większości przypadków ta zasada nie jest super rygorystycznie egzekwowana. Zwykle powoduje to tylko frustrację zawodników drużyny przeciwnej. Na przykład ten incydent z Mignoletem w roli głównej pokazuje, że trzyma piłkę zbyt długo, co poskutkowało pośrednim rzutem wolnym dla rywala. Jednak takie akcje dzieją się za rzadko, by sędzia za nie karał. Ostatecznie dla nas i tak dobrze, bo już wiemy, czego lepiej nie robić jako bramkarz. Te zasady mogły być dla was nieznane lub zapomniane, ale wiecie co jest jeszcze? Momenty, w których Messi stał się bardziej popularny niż jajko, albo był na celowniku przestępców. Na pewno chcesz się dowiedzieć o tym więcej, więc kliknij film na ekranie. Oto 6 momentów, w których Messi zszokował świat. Halo, kolego, czemu nie kliknąłeś, no? No kliknij.